Gabrysia Iwańczyk z drugiej A liceum zakochała się w koledze z klasy Pawle Borowcu. Chłopak jednak wyśmiewa ją za jej przyjaźń z Emilią Skibą. Do tej pory dziewczyny ubierały się tak samo i wszystko robiły razem. Gabrysia postanowiła z tym skończyć, żeby przypodobać się Pawłowi.
No spoko są, niech zgadnę, Emilka ma takie same.
No coś, zwariowałeś? Skończyłyśmy z tymi bzdurami.
Bardzo dobrze, bo to było żałosne.
No raczej.
O, o wilku mowa.
Dziewczyny odkryły nową nutę. Chcesz posłuchać?
No daj.
Spoko ten kawałek, co nie? To nasz nowy ulubiony z Gabi.
Jest tak samo przypałowy jak te wasze paznokcie.
Kretyn, nie zna się.
Emilka, musimy pogadać.
Co? Ale czemu?
Doskonale wiesz czemu.
Ale że o co chodzi?
Co to ma znaczyć?
Ale co?
Skąd wiedziałeś, że akurat ci ubiorę tę sukienkę?
Nie wiedziałam.
Dobra, nie kłam, przecież mówiłam ci, że mi się podoba.
Mi też się podoba.
A paznokcie? Czemu robiłaś takie same jak ja?
Nie wiedziałam, że też sobie je w końcu zrobisz.
Jasne. Mówiłam ci wczoraj, że mi się podobają, tak?
Mi też się podobały.
Jasne. A piosenkę też ci pokazałam, pierwsza i co? Teraz jej słuchasz, tak?
I co z tego? Przecież zawsze wszystko miałyśmy wspólne. Co moje, to twoje. Nie pamiętasz już?
Mówiłam ci wczoraj dokładnie, tak, że chcę z tym skończyć.
Ale ja nie chcę.
Tak? Chcę znać sobie inną przyjaciółkę.
Gabi.
Emilka przesadziła. Przez nią Paweł znowu mnie wyśmiał. Skończyłyśmy przecież z tymi głupotami, tak? Całe życie będzie ode mnie zgapiała? No na pewno, że jej niczego nie powiem. Nie będę z nią w ogóle rozmawiać.
Emilka jest zaskoczona zachowaniem przyjaciółki. Nie rozumie, o co jej chodzi i dlaczego Gabrysia nie chce już wyglądać i zachowywać się tak jak ona.
Normalnie, nie chcę już z tobą siedzieć.
Przecież nie możesz mnie zostawić.
Puszczaj mnie!
Ale jaja, papuszki nie rozłączcie się, kłócą.
Miałyśmy zawsze siedzieć razem.
Ale zmieniłam zdanie.
Zostaw!
Dziewczyny, co tu się dzieje?
Proszę pani, nic. Po prostu przysiadam się do kogoś innego.
Gabrysia, o co chodzi?
On jest po prostu, ona wszystko ode mnie zgapia.
Przestańcie gadać.
Paweł, mogę siedzieć z tobą?
No jasne, a jak będziesz mi dawać odpisywać?
No jasne, tylko żeby się od tej małpy się uwolnić.
Jak ty mówisz do swojej przyjaciółki? Gabrysia?
Ona nie jest moją przyjaciółką.
Wiecie co, mam nadzieję, że to nie jest nic poważnego i się pogodzicie za chwilę. Schowaj ten zmywacz.
Ale proszę pani, ja muszę zmyć te paznokcie w tej chwili.
To nie jest czas i miejsce na zmywanie paznokci. Proszę go schować. Proszę wyciągnąć te książki. Nie gadamy. Jest po dzwonku, tak? Ja jestem zaskoczona zachowaniem Gabrysi. Przecież ona i Emilka to najlepsze przyjaciółki. Ja po raz pierwszy widzę, żeby one się w ogóle kłóciły. Mam nadzieję, że to jest chwilowe nieporozumienie i szybko się pogodzą. No przecież one nie potrafią bez siebie żyć.
Jeszcze chciałabym sobie kupić tę kurtkę. Fajna?
Gabrysia, obrażona na Emilkę, że ta ją naśladuje, ma już nową koleżankę, której pokazuje upatrzoną w sklepie wymarzoną kurtkę. Tymczasem Emilka nie zamierza odpuścić przyjaźni i wszędzie szuka swojej przyjaciółki.
Przecież wiedziałam, że pokazywałaś jej jakąś kurtkę.
A, coś ci się przewidziało.
Gabi, zaczekaj, nie chcę się kłócić.
Sama zaczęłaś.
Wiem. Stój, przepraszam.
Z tymi paznokciami to było przegięcie, ale naprawdę nie wiedziałam, że przyjdzie dzisiaj w tej sukience.
Julka, ja też się z tobą kłócić, no ale no zrozum.
No właśnie, rozumiem. Naprawdę cię przepraszam. Nie musimy już kupować takich samych rzeczy i wszędzie chodzić razem, tylko nie kłóćmy się już.
Dobra. Przepraszam też, że nazwałam cię małpą przy wszystkich.
To co, znowu siedzimy razem?
Okej, ale masz mi obiecać, że już nigdy w życiu niczego ode mnie nie odgapisz, okej?
Obiecuję.
Dobra, to idę po swoje rzeczy.
Okej. Malina, jeśli chodzi o tą kurtkę Gabi...
Sorry, nie pozwoliłam mi tobie pokazywać.
No przecież widziałaś, że się pogodziłyśmy. Teraz już możesz mi pokazać.
No dobra, pokażę ci. Moim zdaniem jest fajna, ale trochę za droga.
Wiem. Zajebista jest. Wyślesz mi link? Albo nie, czekaj, sama sobie wyślę. Okej, dzięki.
Spoko.
Niby obiecałam Gabi, że nie będę od niej małpować, ale ta kurtka jest rewelacyjna. Zawsze chciałam taką mieć, tylko nie mogłam jej nigdzie znaleźć. Gabi zdenerwowała się o te paznokcie, ale tak tylko gada. Przejdzie jej i jeszcze będzie się cieszyła, że obie mamy tak samo świetne kurtki.
Marta, która umówiła się ze swoim chłopakiem, że zrobią sobie dzień wolności, podczas którego mogą się całować z innymi osobami, jest niezadowolona. Wcale nie podoba jej się ta zabawa, bo jest zazdrosna o Alana i sama chce mieć ten pocałunek jak najszybciej za sobą. Na korytarzu znajduje chłopaka, z którym, jak zaplanowała, ma się pocałować.
No. Masz dziewczynę?
To właściwie to nie, no ale mogę mieć.
Wiesz co, chodzi tylko o jeden pocałunek. Nawet nie musisz mówić cześć na korytarzu.
To okej, nie rozumiem.
No czego nie rozumiesz? Chcę, żebyś mnie pocałował.
Że to wiesz, dziwna jakaś jesteś.
Gdzie idziesz?
Idę w sobie.
No ale nie możesz, chcę, żebyś mnie pocałował.
No i wiesz, o co ci chodzi? To jest jakiś zakład, ukryta kamera?
Żebyś mnie pocałował.
O, jesteś trochę stuknięta, ale całujesz nieźle.
Ty też.
To gdzie ta ukryta kamera?
Nie ma żadnej kamery. Jak ten Grzesiek dobrze całuje. 100 razy lepiej od Alana. No wiadomo, jest głupi, wkurza mnie. No ale jak mnie pocałował, to aż mnie dreszcze przeszły. Znowu mam ochotę go pocałować.
Agnieszka, no proszę.
Przestań.
Tymczasem Alan próbuje namówić do pocałunku Agnieszkę Sanecką. Dziewczyna jednak uważa, że to głupia zabawa i nie chce się zgodzić.
No to co? Nie kręcę cię nic za nic?
Nie o to chodzi.
No to o co? Powiedz mi, śmierdzi mi z ust?
Nie.
Agnieszka, no ja już nic nie rozumiem.
Po prostu nie.
Alan to fajny chłopak, ale on ma dziewczynę, dlatego nie mogę się zgodzić na ten pocałunek. Wiem, że dla wielu dziewczyn to by nie był problem, ale ja tak nie potrafię. Nie będę się całowała z cudzym chłopakiem.
Alan jest zawiedziony i zły. Nie rozumie, dlaczego Agnieszka nie chce się z nim całować. Zabawa w Dzień Wolności przestaje mu się podobać.
Zrobiliśmy sobie cały ten dzień wolności.
Serio?
Jaki dzień wolności?
Taki, że ja mogę cały dzień całować się z Agnieszką Sanecką, a ona z Chudzikiem.
Porypało was.
No i jak ci poszło z Agnieszką?
Nie pytaj.
Nie poszło?
Stary, od rana za nią chodzę, ona nic. Nie wiem, jestem aż taki słaby? No Amelia, powiedz szczerze, jakbyś nie była z Kamilem, pocałowałabyś mnie?
Przestań gadać bzdury i zapomnij o tym głupim dniu wolności.
Może masz rację. A ty co o tym myślisz?
No stary, dobrze ci życzę, no ale dla mnie też to jest trochę porąbane, nie?
Marcie się to na pewno nie podoba. Nawet mi o tym nie powiedziała. Pewnie się wstydziła. Znajdź ją i powiedz, że odwołujesz ten głupi dzień wolności.
No, chyba tak będę musiał zrobić.
Powodzenia, stary.
Dobrze ci.
Dzięki.
Do Alana zaczyna docierać, że jego pomysł był bez sensu. Chce wszystko odwołać i znów całować się tylko z Martą. Nie wie, że dziewczynie bardzo spodobało się całowanie Grześka Chudzika. Nastolatka postanowiła jeszcze raz spotkać się z chłopakiem.
Proszę! Proszę was, przestańcie!
Chłopaki, co? Przestańcie! Co jest grane?
Ten frajer całował moją dziewczynę.
Przecież sam kazałeś mi się z nim całować, a teraz się czepiasz!
Poczekaj, nie rozumiem. Jak to sam?
Wymyślił sobie jakiś głupi dzień wolności, że mamy się całować z kim chcemy i teraz się rzuca.
A, to trzeba było tak od razu. Jakby co, to wiesz, gdzie mnie szukać, jestem do usług.
Jaki dzień wolności? Powiedzcie mi, bo ja nie bardzo mogę zrozumieć. Wymyśliliście sobie to, ponieważ?
Nudziło nam się.
A, nudziło wam się. Dobra, to ja mam dla was świetny pomysł. Może zacznijcie się uczyć. Na przykład języka angielskiego.
Marta, koniec dnia wolności.
Bo co?
Bo tak.
To nie jest odpowiedź.
Bo Agnieszka nie chce się ze mną pocałować. Zadowolona? W ogóle to jest jakiś poroniony pomysł. Jak chociaż trochę ci jeszcze na mnie zależy, to błagam cię, nie całuj się więcej z chudzikiem.
Mam dzień wolności do północy i zamierzam to wykorzystać. Jak to koniec dnia wolności? Alan sam to wymyślił i teraz chce to odwołać? Bo co? Bo nie udało mu się z Agnieszką? O nie, ja wcale nie chcę, żeby ten dzień wolności się kończył. I dalej będę całowała się z chudzikiem.
Gabrysia i Emilia znowu są przyjaciółkami i postanowiły wciąż siedzieć w jednej ławce. Gabrysia nie wie jeszcze, że Emilka kupiła sobie przez internet jej wymarzoną kurtkę.
Co to takiego?
Skserowałam nasze książki.
Po co? Przecież zawsze miałyśmy wspólne i uczyłyśmy się razem.
Emi, umówiłyśmy się, tak? Od dzisiaj mamy wszystko osobne. Książki, kosmetyki, ciuchy, no wszystko.
Okej.
Znowu siedzicie razem. Gabi, myślałem, że chociaż ty zmądrzałaś.
To nie tak jak myślisz, Paweł, no. Dalej się przyjaźnimy, ale po prostu nie robimy wszystkiego razem.
To się okaże.
Zobaczysz.
Ty.
Po co się przed nim tłumaczysz?
No bo muszę coś powiedzieć.
Powiem ci coś, ale to jest naprawdę wielka tajemnica i masz mi obiecać, że nikomu, ale to nikomu nie powiesz, okej?
Okej, ale ja też ci muszę coś powiedzieć.
Co takiego?
Zobacz, jaką sobie kupiłam kurtkę.
Kiedy ją zamówiłeś?
Dzisiaj.
Ale Emilka, a to jest moja kurtka.
Jak to? Przecież takiej nie masz.
Ale nie udawaj głupiej, pokazałam ją dzisiaj Malinie i miałam po szkole sobie ją kupić.
W internecie jest taniej i przesyłka jest gratis.
No Emila!
Co?
Jezu, ale obiecałaś mi, że nie będziesz ode mnie zgapiać, tak?
Ale ta kurtka jest zajebista.
Wiesz co, nie chcę się z tobą gadać, wiesz?
Gabi, poczekaj, myślałam, że tylko tak gadasz. Obiecuję, że już nie będę.
Wiesz co, nie wierzę ci, nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. Dzień dobry, czy jest pan Lesicki?
Dzień dobry. Proszę, Andrzej? Do ciebie.
Mogłabym z panem porozmawiać chwilkę?
Gabrysia jest tak wściekła na swoją przyjaciółkę, że postanowiła poprosić nauczycieli, by pomogli jej uwolnić się od Emilki.
Nie, ona mnie prześladuje i musi ją pan przenieść.
Gabrysia, co ty znowu wymyślasz?
Panie, ja nic nie wymyślam, po prostu wie pani, co ona robi? Ona robi wszystko to samo, co ja, już mnie to denerwuje.
No ale przecież... No ale przecież zawsze wszystko robiłyście razem.
Ale ja już tak nie chcę, powiedziałam jej to i ona dalej idzie w zaparte.
Słuchaj, nie przeniosę Emilki tylko dlatego, że się pokłóciłyście. Jeżeli już, to ty możesz zmienić klasę i to pod warunkiem, że znajdziesz jakiś lepszy powód. No i oczywiście jak twoi rodzice się zgodzą.
A to już przecież poważna sprawa, przecież ja nie wytrzymam z nią w tej samej klasie dłużej, no.
Gabrysia, nie obraź się, ale przecież zachowujesz się jak dziecko.
To Emilka zachowuje się jak dziecko.
Pamiętasz, jak po gimnazjum twoja mama chciała was przenieść? Pamiętasz, jak walczyłyście, żeby być w jednej klasie? No i co się teraz zmieniło, że nagle chcesz się przenieść?
No ale to było wtedy, no teraz się trochę zmieniło, ale co mam zrobić, że pan mnie przeniósł? No jaki mam inny powód wymyślić?
Gabrysiu, proszę cię, wróć na lekcję, dobrze? Przemyśl to wszystko, ochłoń troszeczkę, prześpij się i jutro porozmawiamy.
No jasne, ja bym słyszała swojego ojca. <laughs> Porozmawiamy jutro.
Gabrysia, Gabrysia, pan Lesicki ma rację. Rację, wróć na lekcję i zastanów się, żebyś nie zrobiła czegoś, czego potem będziesz żałować. No, no wracaj na lekcję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Gabrysia nie ma zamiaru słuchać rad nauczycieli. Nie chce mieć nic wspólnego z Emilką, która coraz bardziej ją denerwuje. Poza tym chce, żeby Paweł, który jej się podoba, zaczął ją traktować poważnie, a nie wyśmiewać się z niej.
No wiesz co, Emilka oczywiście obiecała mi, że nie będzie ode mnie zgapiać, no ale nie dotrzymała słowa. Także tym razem jej na pewno nie popuszczę.
No popieram, skończcie wreszcie ten cyrk.
Hej, Gabi, gdzie byłaś? Wszędzie cię szukałam.
Jak to gdzie byłam? W pokoju nauczycielskim. Jutro już będę w innej klasie.
Co? To ja też się przenoszę.
Przenoszę się, żeby od ciebie uciec, kobieto.
Gabi, to tylko kurtka, przepraszam.
Zejdź mi z oczu, nie chcę się z tobą gadać.
Tak? Ja bym cię tak nigdy nie potraktowała, nawet jakbym była na ciebie wściekła.
Gabi, nie przesadzasz trochę? Rozumiem, że jesteś zła na Emilkę, no ale żeby od razu się przenosić?
No ale sam się z nas śmiałeś, tak?
No bo ta wasza przyjaźń była śmieszna, no ale patrz, jesteśmy zgraną klasą, dobrze się dogadujemy, nie żal ci?
No niby żal, no ale...
Jak chcesz, to możesz ze mną siedzieć na stałe.
No przecież siedzisz z Marcinem. Dobra, no dzisiaj go nie ma, ale przecież jutro już będzie, tak?
Marcina się przesadzi do Emilki, a ty będziesz siedziała ze mną.
Ale naprawdę chciałbyś ze mną siedzieć?
Pewnie.
Zostaję.
Fajnie.
Paweł chce ze mną siedzieć, sam mnie o to poprosił. Chyba mu się podobam. Ja no, na pewno mu się podobam. Zrobię dla niego wszystko. No nawet jeśli miałabym się nie odzywać do Emilki przez całe życie, no to trudno. Dla niego jestem w stanie zaryzykować przyjaźń z Emilką.
Kurde, ale mi się udało z tą Gabryśką. Początek roku szkolnego, a ja załapałem już 3 pały z matmy, 2 z biolcji i 2 z fizy. Dzięki niej wyjdę na prostą. Może będę od niej odpisywał na sprawdzianach i naciągnę na kilka prac domowych. Głupi to jednak zawsze ma szczęście.
Emilii jest przykro, że Gabrysia po raz kolejny zerwała ich przyjaźń. Tym razem zamiast ją przepraszać, postanawia się na niej zemścić.
Emilka, płakałaś?
Gabryśka znowu mnie zwymyślała, ale tym razem jej się odegram.
Mogłaś nie kupować takiej samej kurtki.
Wiem, że przeginam, ale ona przegina jeszcze bardziej. Nagle wszystko chce zmieniać? Bo co? Bo Paweł się z nas śmieje? A co on niby ma do naszej przyjaźni?
To ty jeszcze nie zauważyłaś?
Niby czego?
Gabi jest w nim totalnie zakochana.
Niemożliwe, powiedziałaby mi.
Może się bała, że jego odbijesz?
Przecież nigdy bym jej czegoś takiego nie zrobiła.
Jesteś tego pewna?
Może odgapiłam od Gabryśki paznokcie i kurtkę i ogólnie wszystko od niej odgapiam. Ale faceta nigdy bym jej nie odbiła, nawet jakby mi się strasznie podobał. Chyba że chciałabym się na niej zemścić. A tak się składa, że jestem wściekła i z przyjemnością się na niej zemszczę.